Pamiętaj, aby obejrzeć ten materiał do końca, aby dokładnie zrozumieć, o co chodzi w tej teorii. Po dwóch miesiącach powracamy do serialu Blue. Jeśli jest tu ktoś, kto nie wie, czym jest kreskówka Blue, to kreskówka Blue opowiada o rodzinie piesków, gdzie mają córkę o imieniu Blue, która ma siostrę o imieniu Bingo, ojca Bandita Bandita, zależy w jakim kraju jesteście, i matkę Chilli. Specjalnie zwróciłem uwagę na imię ojca, ponieważ pod ostatnim odcinkiem było kilka komentarzy, że źle wymawiam jego imię, natomiast ja stosowałem amerykańskie imię. Wracając do fabuły. W serialu zwierzaki przeżywają wręcz magiczne, wręcz fantastyczne przygody oraz pokazuje właśnie szczególnie tak naprawdę, jak dzieciaki, czyli Bingo i Blue, spędzają czas ze swoimi rodzicami, jak i dziadkami. Cześć, ja jestem Tomes, a dzisiaj przedstawię wam teorię, która mówi o tym, że Blue tak naprawdę jest czarownicą. Na wstępie jednak chciałbym wam znowu podziękować za odbiór ostatniego odcinka, jak i poprosić was o zostawienie lajka pod tym filmem oraz komentarza o treści bingo. A ja wtedy przypnę wam serduszko. No i zostaw suba, jeśli jesteś nowy oczywiście. A teraz już chyba bez przedłużania zaczynajmy. W jednym odcinku Bingo używa różdżki z piór, aby wszystko stało się ciężkie, a to skutkuje tym, że niektórzy bohaterowie mają problem z podnoszeniem niektórych rzeczy. A w serialu możemy znaleźć wiele innych podobnych sytuacji. Dlatego zastanówmy się, czy magia w serialu Blue jest prawdziwa, a wszystko, co dzieje się w serialu, jest spowodowane magią? W pierwszym odcinku serialu, który nosi tytuł Magiczne Cymbałki, w odcinku można zauważyć, jak Bingo i Blue bawią się, grając razem na cymbałkach. Jednak co jeśli nie byłyby to zwykłe cymbałki, ponieważ w serialu widać, jak cymbałki po zagraniu na nich zamrażają inną osobę i ta osoba wtedy stoi w miejscu i nie może się ruszyć. Pierwszą ofiarą cymbałków jest ojciec Blue, czyli Bandit. Blue wraz z Bingo postanowiły, że ośmieszą swojego ojca, przebierając go w dziwny kostium, składając się z wielu losowych rzeczy. Następnie, kiedy był dalej nieruchomy, wystawili go przed dom, w którym mieszkają, aby inni ludzie mogli go zobaczyć, w takim, a nie innym wydaniu, w drugim odcinku drugiego sezonu, w odcinku pod tytułem Piórko Różdżka. W tym odcinku Blue oraz Bingo używają magicznego piórka, za pomocą którego mogą lekkie rzeczy zamienić na dużo cięższe. I w ogóle z jakiegoś powodu kolejną ofiarą psikusów albo po prostu magii Blue oraz Bingo jest ich ojciec, który tym razem nie może nawet dostać się do toalety. W innym odcinku za pomocą uderzenia w ogon zwierzaki mogą zmusić swoich rodziców do tańca w różnych losowych miejscach. W pewnym momencie psinki używają tego na swojej matce, co skutkuje tym, że ona zaczyna tańczyć na środku parkingu przed samochodami. A jak widać, to skutkuje ośmieszeniem przed losowymi ludźmi, jak i zagrożeniem w życiu, jakby po parkingu jeżdżą samochody. Kolejnym przykładem jest odcinek, w którym wszyscy bawią się w zwierzęta, takie jak na przykład owca. I wtedy jesteśmy świadkami tego, że zabawa się kończy.
Wszyscy się rozchodzą, a ojciec Blue, czyli Bandit, dalej udaje owcę. Jako owca wchodzi w interakcję z różnymi postaciami, takimi jak na przykład ich sąsiadka, która w ogóle jest mega cierpliwą osobą, patrząc na to, co się dzieje w domu rodziny Blue. Natomiast nie zmienia to faktu, że znowu Bandit ośmiesza się przed losowymi osobami, mimo tego, że tak naprawdę zabawa już się skończyła i wszyscy się rozeszli. I właśnie to bardzo wygląda jak ingerencja magii. Ponieważ normalnie ojciec, jak bawi się z dziećmi, oto po skończonej zabawie nie udaje, nie udaje dalej jakiejś dziwnej owcy czy coś przed przykładowo sąsiadką. A w momencie, w którym Bandit próbuje zawieźć swoje dzieci do szkoły, one używają liścia, przez które zwalniają jego tempo, przez co on idzie w slow motion, a to jest nieodpowiedzialne i może to skutkować spóźnieniem się do szkoły, czego jako ojciec raczej nie powinien robić. I właśnie zakładając, że Bandit jest odpowiedzialnym ojcem, to raczej tak się nie zachowuje. A natomiast Blue, jak i Bingo, zdobywając magiczny liść, magia, ona istnieje, a Blue i Bingo są czarodziejkami. A jeśli jeszcze mi nie wierzycie, to zwróćcie uwagę na to. Kiedy zaklęcie przestaje działać, to ich ojciec Bandit stoi plecami do swoich dzieci i nie widzi tego, że Bingo używa zaklęcia i nie może udać, że sam się odczarował w formie zabawy, ponieważ no nie widział tego, nie miał o tym pojęcia. W odcinku, w którym mamy do czynienia z wróżkami, dzieje się wiele naprawdę dziwnych rzeczy, jednakże cały czas Blue, Bandit, Chilli i Bingo są razem i są świadkami cały czas co to kolejnych niespodzianek, o których żadne z nich nie miało pojęcia. A to jakby wraz z pojawieniem się wróżek w serialu pokazuje, że magia w tym serialu istnieje i potwierdza to, że to, co działo się wcześniej w innych odcinkach, z, przykładowo z Banditem, było prawdą i magia działa. Dodatkowo w serialu widzimy, jak bohaterowie spotkały prawdziwe wróżki. No i teoretycznie serial pokazuje nam to, że to jest wszystko wyobraźnia bohaterów. Jednakże no to, co pokazałem wcześniej, zachowania, które się działy, no przykładowo to z tym piórkiem lub liściem, no to nie mogło być udawane. A wszystkie dowody, które wam aktualnie pokazałem, no wskazują na to, że wskazują <laughs> a wszystkie dowody wskazują na to, że magia istnieje. A wy widzowie, jak myślicie, czy waszym zdaniem magia jest prawdziwa w serialu Blue? Czy waszym zdaniem to wszystko jest wyobraźnią? Czy tak naprawdę Bandit udawał to wszystko, jak się ośmieszał, czy jak uderzył w samochód, gdzie teoretycznie był tyłem i nie mógł wiedzieć, że ona machła tym liściem, a jednak, jednak jakoś zauważył to jakimś magicznym cudem, nie wiadomo jakim. Jak, my, jak myślicie wy widzowie? Dajcie znać w komentarzu. Kolejnym dowodem jest to, że Chilli mówi do Blue o tym, że szparagi mogą zamienić ludzi w dowolne zwierzęta. Ludzi, zwierzęta w dowolne inne zwierzęta niż są. Bo tak, no bo bohaterowie są zwierzętami, jakby nie patrzeć. A Bandit wtedy zamienia się w zwierzę. Jednakże on nie wiedział o tym, jakby Bandit nie słyszał tego, ani nikt tak naprawdę poza Blue i Chilli nie wiedzieli o tym, że ta szparaga, szparag, ten szparag, może zamienić inne osoby zwierzęta, ponieważ Chilli szeptała do Blue, więc ani Bingo, ani Bandit, czyli ich ojciec, nie mieli jak tego wiedzieć. Tym bardziej, że no, mówię, Bandit stał dalej, a Chilli szeptała do Blue. Więc nie ma jakiegokolwiek normalnego wytłumaczenia na to, że skąd Bandit wiedział, że ma zamienić się w zwierzę, skoro stał dalej. A to w takim razie pokazuje, że Chilli tak naprawdę jest czarodziejką, a nawet nie sama Blue. I to Chilli stworzyła magiczny przedmiot, czyli szparagę, jak i inne przedmioty, które postacie spotykają w serialu. I od dzieciaka uczy ich, jak być czarownicą. Jednakże dalej jakby nie zmienia to faktu, że czemu oni tak strasznie męczą tego ojca? Czemu to zawsze on jest jakby osobą, która musi cierpieć przez tą magię? To jest w ogóle ciekawa, ciekawy motyw. I w tym momencie, widzu, napisz w komentarzu, czy udało ci się przekonać do tej teorii, czy jednak nie. A jeśli nie, napisz w komentarzu, co dokładnie ci się nie podoba w tej teorii, co twoim zdaniem można zaprzeczyć, a co nie. I wtedy możemy pójść w jakąś dyskusję i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A w tym odcinku to chyba na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i zostawicie tu łapeczkę oraz lajka. Dodatkowo nie zapomnij o subiku z dzwonkiem, aby dostawać wszystkie powiadomienia. I to chyba na tyle, chyba że stanie się coś magicznego w tym momencie, nie wiadomo. Zostaw lajka, może wtedy stanie się coś magicznego, a ja się z wami żegnam, więc bum zjazd.